Zdarzyła się naszemu piratowi kołobrzeskiemu, Tadeusz Wania Waśko. Dzień dobry.
Kłaniam się, ahoj.
Już wiemy, że byłeś w Szczecinie i że była próba zaboru armaty piratom. Proszę opowiedzieć.
No, niezła historia się wydarzyła, ponieważ zostaliśmy przez miasto Szczecin zaproszeni na oprawę regat i naszym zadaniem było prowadzić przez 3 dni w strefie dziecięcej takiej animacji, no, naszego programu Pirackiej Przygody. A oprócz tego Mira Urbaniak, znana w Polsce pisarka, dziennikarka, która zajmuje się żeglarstwem, robiła oprawę na rozpoczęcie regat. I scenariusz był taki, że żaglowcem przypływają do nabrzeża VIP-y, czyli prezydenci, ponieważ regaty odbywały się z Kłajpedy, była tam również pani prezydent Kłajpedy. Oprócz tego nowy szef organizacji, która zajmuje się no, tymi największymi regatami na świecie. My mieliśmy doprowadzić gości do wałów Chrobrego na scenę. Tam miała się rozpocząć uroczystość, przemówienia, sztandary, bandery, strzały armatnie, hymny i tak dalej, i tak dalej. A i mała rekonstrukcja historyczna dotycząca, no, mieliśmy się cofnąć 1000 lat w czasie do starego Szczecina, średniowiecznego Szczecina. No i armata miała być ustawiona nad fontannami, czyli w takim miejscu, gdzie byłaby widoczna, gdzie byłoby ją słychać. I z tego miejsca Mira Urbaniak prowadziła, opisywała całe wydarzenie historyczne swoim głosem. Oprawiała to głosem. Podszedłem do ochroniarza, w stroju oczywiście z moimi dwoma załogantami, z armatą, żeśmy ją na lawecie przyciągnęli i mówimy, <clears throat> że musimy się dostać tutaj na tą scenę, bo z tego miejsca będzie strzał armatni na rozpoczęcie imprezy. A ochroniarz taki, wiesz, na zasadzie, a co ty tutaj, kto ty tu jesteś? Mówi, ale on nic nie wie o tym. Ja mówię, człowieku, za 5 minut podpływa żaglowiec, my musimy zasuwać szybko i rozpoczynać imprezę. On mówi, on nic nie wie o tym. Mówi do mnie, identyfikator pokaż. Ja mówię, no człowieku, jak sobie wyobrażasz, że będę na stroju pirackim identyfikator nosił? No i mówię, no to przecież się z cymbałem nie dogadam. Mówię, armatę postawimy z boku, schody z wału Chrobrego, które schodzą, postawimy z boku i tam szczelimy z tej armaty. Dostaniemy sygnał, strzał i impreza się rozpocznie.
<clears throat> Wziąłem pierwszy lufę armatnią, zniosłem piętro niżej na schody, zostawiłem ją i wróciłem po lawetę, bo dosyć ciężka jest ta armata. Z drugim piratem mieliśmy lawetę znieść, ustawić wszystko, przygotować ludzi, przegonić, bo tam faktycznie tysiące ludzi po tych schodach łażą góra, dół, góra, dół, góra, dół. <clears throat> No i za moment odwracam się, trwało to parę sekund, patrzę, nie ma armaty. Mówię, ktoś schował dla jaj, ze jaja robi, zbiegłem, siedzą tam jacyś ochroniarze, straż miejska, oni mówią, nie, nikt nic nie widział. Błyskawicznie wsiąkła lufa armatnia. Ja mówię, ale skucha straszna. Natychmiast trzeba coś robić, jak nie rozpoczniemy imprezy. Ja muszę biec z jeszcze dwoma piratami pod okręt, żeby przeprowadzić VIP-ów na scenę. I mówię do jednego pirata, bierz petardę w takim razie i zasuwaj tam na górę na scenę do Miry i powiedz jej, jaka sytuacja jest i strzelisz z petardy, bo nikt nie będzie wiedział, że akurat nie mieliśmy z armaty strzelić. I on poszedł do Miry i mówi, pani Miro, no stała się taka... Mira patrzy na niego i mówi, człowieku, co ty myślisz, że w tym momencie sobie możesz jaja ze mnie robić? Jak mogła wam armata wsiąknąć? <clears throat> Obok dwa namioty, gdzie jest dowództwo Straży Miejskiej i policji, bo tam sztab z góry, sztab, oni widzą wszystko, co się dzieje, te ogromne żaglowce, te tysiące ludzi. Śmiech po prostu. Wszyscy nagle zaczęli się rechotać, jak to piratom ktoś podpieprzył armatę. No i Mira mówi, no to nie wiem. Zaczyna się impreza, no i wiesz, no, ciśnienie zeszło. <laughs> Daruś pirat mówi, na rozkaz pani Miry odpaliłem armatę. No efektu nie było takiego, jak powinien być, ale jakiś był. Czyli imprezę żeśmy petardą rozpoczęli, a nie strzałem z armatki czarnoprochowej. Za moment zgłosiłem to straży, bo <laughs> komendant straży miejskiej, komendant policji, wszyscy byli na miejscu. Zaraz radiotelefony. Poinformowali wszystkich, całą ochronę imprezy. No i za godzinę dostałem informację, że jakiegoś pajaca przyłapali gdzieś na wałach Chrobrego, który zawijał moją lufę w kurtkę. No jak go wypytali, bo nie wiedziałem dalej, czy to będzie sprawa jakaś się ciągnęła, czy wiesz, jakieś zeznania, coś tam, coś tam. <coughs> Się okazało, że koleś tłumaczył się w ten sposób, że znalazł na schodach armatę i oczywiście, no jak to w Polsce, no co mógł zrobić? Zaniósł ją do muzeum. Chciał zanieść do muzeum, ale że była godzina 19, muzeum było nieczynne. No. I taka to była historia naszej lufy armatniej w Szczecinie na Sail Szczecin w tym roku.